Białko wpływa na uczucie sytości skuteczniej niż węglowodany czy nawet tłuszcz. W praktyce działa to tak. Kiedy spożywasz właściwą ilość białka, w przewodzie pokarmowym pojawiają się aminokwasy i peptydy, które aktywują receptory w jelicie. Te z kolei wysyłają do mózgu sygnały: jestem pełny, możesz przestać jeść. Jednocześnie proces trawienia białka wymaga więcej energii na przetwarzanie go. Mówimy tu o wyższym tak zwanym efekcie termicznym posiłku pożywienia. Czyli konkretna rada. Jeśli w twojej codziennej diecie białko jest zbyt nisko, to przeważają dwa problemy. Po posiłku szybciej pojawia się głód, więc sięgasz po jakąś przekąskę, często nieplanowaną. I po drugie, twój metabolizm pracuje wolniej, bo mięśnie zbyt rzadko są karmione, co zmniejsza ich zdolność do spalania glukozy oraz tłuszczu. W praktyce oznacza to mniej białka, więcej zachcianek, częstsze sięganie po słodycze czy jakieś przekąski i wyższa podatność na odkładanie się tkanki tłuszczowej.